Witam serdecznie. Bardzo jest nam miło, że wszyscy goście byli uprzejmi przyjąć zaproszenie. Przede wszystkim witam serdecznie Was, kochane dzieciaki, bo to dla Was wielkie święto. Witam rodziców, witam dziadków, witam przyjaciół naszego ośrodka i przede wszystkim witam serdecznie gości, którzy mimo obowiązków służbowych wygospodarowali czas na to miłe spotkanie z nami. Czas jest szczególny, bo jak wiecie, święta Bożego Narodzenia są to chyba najbardziej oczekiwane przez nas wszystkich święta, na które czekają zarówno dzieci, jak i nie ukrywajmy, my dorośli też. Też mamy nadzieję, że chyba Mikołaj o nas nie zapomni. Ponieważ te święta to są święta, które niosą ze sobą pokój, radość. Myślę, że za w tym czasie, jak to się mówi, milkną wszelkie spory, a wypływają z serca wielkie pokłady miłości, przyjaźni, radości. W związku z tym na ten czas, żeby tak wprowadzić nas w ten nastrój, to spotkanie właśnie chcieliśmy przygotować i spotkać się z Wami, spędzić chwilę czasu i, i wspólnie się radować. Mam nadzieję, że będzie z nami również Mikołaj, który nie zapomni chyba o naszych dzieciakach. Myślę, że wszyscy byli grzeczni. Myślę, że należą nam się jakieś wspaniałe upominki. Kochani, czas ten umilą nam przede wszystkim i wprowadzą w ten nastrój uczniowie zespołu szkół numer trzy, którzy przygotowali piękny program artystyczny pod kierunkiem pani Jadwigi Szymańskiej, którą witamy serdecznie. Tak. Jest to, jest to szkoła, z którą jesteśmy zaprzyjaźnieni. Jest to szkoła, do której zaglądacie, do której chodzicie również na terapię. Także bardzo miło mi gościć pana dyrektora zespołu szkół numer trzy Krzysztofa Kowalskiego, którego gorąco witam. Pani dyrektor Małgorzata Lachowicz, witam serdecznie. Witam bardzo gorąco i dziękuję za obecność pana, witam pana naczelnika Wydziału Edukacji i Spraw Społecznych Piotra Jacka Zbonikowskiego.
Pan naczelnik reprezentuje pana starostę Kazimierza Kacę, który niestety z uwagi na obowiązki służbowe nie mógł dotrzeć, ale bardzo tutaj ciepło o nas myśli i na razie nie zdradzam tajemnicy, ale mamy wielką niespodziankę. Witam panią Ewę Kosmalską, członka zarządu Stowarzyszenia Daj Szansę. Witam panią dyrektor Annę Dębicką, panią dyrektor naszego zespołu, jak również panią główną księgową Urszulę Krysiak. Widzę, że tu mamy paparazzi, czyli pana Mariusza Sielaczkiewicza. Bardzo, bardzo miło gościmy. I co prawda pani Aurelia nie mogła dotrzeć, ale jest przedstawiciel portalu Sukces. Witam serdecznie. Dziękuję za obecność. Kochani, prezenty, prezenty, prezenty. Przyjaciele, którzy mogli nas wesprzeć, dzięki którym to nasze spotkanie może się odbyć. Oczywiście, gdyby nie było ludzi o tym dużym, wielkim, ogromnym sercu i tych wszystkich darczyńców, pewnie troszkę inny wymiar miałoby to nasze spotkanie.
Nastaje, bo Ty jesteś z nami już. I przed żłóbkiem serce moje drżą, Panie, tak ze szczęścia, Boże mój. Ten narodzin wielki dzień. Świat niech złoży Bogu cześć, by nie było lęku łez, lecz by pokój ku nam szedł. Panie Jezu, Boża radość tak nastaje, bo Ty jesteś z nami już. I przed żłóbkiem serce moje drżą, Panie, tak ze szczęścia, Boże mój. Panie Jezu, Boża radość tak nastaje, bo Ty jesteś z nami już. I przed żłóbkiem serce moje drżą, Panie, tak ze szczęścia, Boże mój.
Już niebawem będziemy przeżywać święta Bożego Narodzenia, które najczęściej kojarzą się nam z wieczorem wigilijnym, choinką, kolędami. W tej przedświątecznej atmosferze pragnę powitać wszystkich tutaj zebranych, a mianowicie dyrekcję, wszystkich pracowników ośrodka, zaproszonych gości, rodziców oraz Was, kochane dzieci. Chrystus z pewnością cieszy się, widząc tylu ludzi u swego żłóbka, bo przecież On nie narodził się tylko dwa tysiące lat temu w Betlejem Judzkim, ale rodzi się każdego roku, aby zamieszkać w naszych sercach. Tylko od nas zależy, czy przygotujemy Mu miejsce. Stanowimy jedną rodzinę, żyjemy obok siebie, spróbujmy zobaczyć Chrystusa w drugim człowieku, a w tym niech nam pomoże montaż słowno-muzyczny przygotowany przez uczniów zespołu szkół numer trzy.
Z każdego domu, z każdej rodziny idziemy szukać Bożej dzieciny. Przez światło gwiazdy Bóg mówi do nas, dziecina mała, w żłóbku złożona. Dajmy odpowiedź czynem i wiarą. Bóg od człowieka chce takich darów. Pójdziemy wszyscy do stajenki i zaśpiewamy kolędę. Moje serce gra na harfie, więc zaczynać będę.
Dziś w stajence Jezus Chrystus się narodził i pobożnie swoje małe rączki złożył. Chociaż jest maleńki, błogosławi już wszystkim, którzy zaśpiewali mu. Tak kolendy wieją wiatry, szumią drzewa, Cały świat kolędę Jezusowi śpiewa. Niech kolędy nuta mocno w świecie brzmi, maleńkiemu Jezusowi dziś. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cała ziemia. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cały świat. In excelsis Deo śpiewajmy do Pana, a śpiewając gloria zegnijmy kolana. Wielka radość dzisiaj ogarnęła nas, zaśpiewajmy Bogu jeszcze raz. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cała ziemia. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cały świat. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cała ziemia. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cały świat.
W żłóbku leży dzieciąteczko, cudne, jasne jak słoneczko. Na pieluszce tak ubogim, lecz nie wierzy, że jest Bogiem. Jezus, Maryja i Józef w stajence czekają ludzi. Kto śpi, niechaj się przebudzi. Wszyscy zaśpiewajmy mu dziś kołysankę. Basia, Wojtek, Magda, Sławek i Małgosia Piankę. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, to by świat dziś wita swego Zbawcę, Króla.
Zaśnij dziecino, święte dziecię, Tyś nam pociechą na tym świecie. Zmruż oczęta swoje, Ty serce moje, modlitwa moja niech uśpi Cię. Zmruż oczęta swoje, Ty serce moje, modlitwa moja niech uśpi Cię. Wznieś rączkę swoją błogosława, całe swe
Nie zasypiaj, Panie Jezu, bo chcę Ciebie prosić o zdrowie dla rodziców i dla siostry Zosi, dla wszystkich chorych leżących w szpitalu, którzy nie mogą tu przyjść, jednak swym cierpieniem Ciebie chwalą. Rozgrzej zmarzniętych, którym brak ciepłego ubrania, boskimi promieniami ciała i duszę osłaniaj. Bezdomnych tułaczy, Zbawco nasz Panie, przyjmij do stajenki na mieszkanie. Tyś też nie miał domu i gościnna chwili, bo żaden człowiek nie przyjął Cię w narodzin chwili.
Jezu, ja wyrwę chwasty z duszy przemocą i siłą, by w niej miejsce dla Ciebie było. Chcę zawsze mówić prawdę, czyste, dobre słowa. Wszak Jezus kazał czynić dobrze i wszystkich miłować. Przy żłóbku me serce się zapaliło, bo w żłóbku jest miłość.
Kochamy Cię, Panie Jezu, tak jak dzieci mogą, bo Ty jesteś życiem i prawdą i drogą. Ty jesteś ogniem, który nie gaśnie. O taki żar prosimy właśnie. Gdy Cię do serca przytulimy, Panie, przemieniaj nas w siebie, niech każdy świętym się stanie. Przyjdź chlebie życia i siły, byśmy na wieki żyły.
Spraw, niech wszystkie dzieci prosto w niebo rosną, owoce przynoszą latem, zimą, wiosną. Choć nas trochę trzpioty, to chcemy dla rodziców być promykiem złotym, rozpraszać troski, pomagać w pracy, modlić się o zdrowie i śpiewać jak ptacy.
Od Ciebie, Panie, niech każdy człowiek dużo darów dostanie. Tak dużo jak na choince, a może i więcej. O tak, więcej, więcej. Pełne serce i ręce. Życzymy wszystkim pomocy Z góry, a wokół dobrych ludzi jak anielskie chóry. Niech w naszym życiu jasno słońce świeci, niech nam najtrwalszą glebę rozkwieci. Niech Jezus serca łaską napełni, niech najtajniejsze życzenia spełni.
W tak niezwykłej i uroczystej chwili chcemy złożyć świąteczne życzenia dyrekcji, zaproszonym gościom, wszystkich pracowników ośrodka oraz Wam, kochane dzieci i Waszym rodzinom. Niech atmosfera świąt wypełni ciepłem Wasze domy, a nowy dwa tysiące dwunasty rok niesie ze sobą pomyślność i wiarę w dobre jutro.
Taki dzień, bardzo ciepły, odgrudniowy dzień, zwykły dzień, w którym gasną wszelkie spory. Jest taki dzień, w którym radość wita wszystkich. Dzień, w którym już każdy z nas zna od kołyski. Niebo ziemi, niebo ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. Czy was taką, taki drzewą, niech wiatru łatwo się Jest taki dzień, tylko jeden raz do roku. Dzień, zwykły dzień, który liczy się od zmroku. Jest taki dzień, gdy jesteśmy wszyscy razem. Dzień, piękny dzień, dziś nam rok składa w darze. Niebo ziemi, niebu ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia, a gdy wszyscy usną wreszcie, to Wigilia zapadnie się.